Po prostu powtarzaj za mną. Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz? Czyż to nie jest wspaniałe, że coś tak cudownego przytrafia mi się właśnie teraz?